Witam. Długo zastanawiałem się nad tym, czego dotyczył będzie ten pierwszy, taki wprowadzający w tematykę kanału film. I w końcu doszedłem do wniosku, że dobrym rozwiązaniem będzie przybliżenie znaczenia dwóch pojęć, które związane są z bardzo popularną ostatnio tematyką. Tematyką, która tę popularność zyskała i w dalszym ciągu zyskuje chociażby dzięki filmom, serialom, książkom, w ostatnim czasie także dzięki podcastom i w zasadzie dzięki niemal nieograniczonemu dostępowi do tych wszystkich źródeł, z których można czerpać informacje. Wiele osób interesuje się taką, moglibyśmy powiedzieć, okołokryminalną tematyką, natomiast pomimo tego, że czy to czytając, czy to oglądając tego typu materiały gdzieś w tle pojawiają się sformułowania takie jak kryminologia i kryminalistyka, to część osób ciągle nie zdaje sobie sprawy z różnic pomiędzy tymi dwiema dziedzinami nauki, a jak się za chwilę przekonamy, różnice są i to dość istotne. Zatem tyle tytułem wstępu, przekonajmy się w takim razie, czym jest kryminologia, a czym jest kryminalistyka. Żeby w najprostszy sposób zobrazować sobie, czym jest kryminologia, najprościej będzie podzielić ją na takich 5 obszarów, którymi się zajmuje. I pierwszym z tych obszarów jest przestępstwo. Mogłoby się wydawać prosta sprawa, przestępstwo jest słowem używanym powszechnie, każdy jest w stanie wymienić kilka zachowań, które są przestępstwami, w szczególności tak zwanymi przestępstwami mala per se, czyli takimi czynami złymi ze swej istoty, jak na przykład zabójstwo, zgwałcenie czy też rozbój. I kryminologia postrzega tego typu zachowania jako pewne zjawiska psychosocjologiczne, jako pewne fakty społeczne. Czyli nie tylko to, co mamy zapisane, czy to w kodeksie karnym, czy w jakiejś innej ustawie, ale bardziej to, w jaki sposób jest to, moglibyśmy powiedzieć, uzewnętrznione. Bardzo ważną kwestią dla kryminologii jest również to, dlaczego w ogóle niektóre czyny są przestępstwami, a inne nie. Dlaczego niektóre zachowania się kryminalizuje, czyli włącza się je do tego katalogu przestępstw, natomiast niektóre się dekryminalizuje, czyli je się z tego katalogu wyłącza. I tak dla przykładu podać można, że jeszcze kilkadziesiąt lat temu w Polsce za przestępstwo uznawano na przykład publiczne bluźnienie Bogu, natomiast przestępstwo uporczywego nękania, czyli tak zwany stalking w kodeksie karnym mamy dopiero od roku 2011. I żeby zrozumieć, dlaczego ten katalog przestępstw kształtuje się tak, a nie inaczej, należy pochylić się między innymi nad pewnymi zmianami, które zachodzą w społeczeństwie i które to w pewien sposób determinują kształt tego katalogu. I wśród takich zmian można wyróżnić chociażby zmiany ekonomiczne, zmiany technologiczne, zmiany polityczne czy też zmiany kulturowe.
Kolejnym z elementów jest przestępczość, czyli już nie jeden czyn, ale przestępczość jako pewne zjawisko społeczne. I kryminologia zajmuje się rozmiarem tej przestępczości, jej nasileniem, dynamiką czy też strukturą. Zajmuje się tym, ile się tych przestępstw popełnia, jakiego rodzaju są to przestępstwa, gdzie popełnia się ich najwięcej, gdzie popełnia się ich najmniej, jak kształtują się pewne tendencje, jeżeli chodzi na przykład o rozmiar przestępczości, jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę jakiś czasookres, czy też jakiś obszar geograficzny. I mierząc się z tymi wszystkimi kwestiami, nieuniknione jest zetknięcie się z mnóstwem wykresów, tabel, liczb czy statystyk. Ja nie ukrywam, to nie jest moja ulubiona działka, natomiast trzeba mieć świadomość tego, że zajmując się kryminologią, zetknięcie się z tą tematyką jest po prostu nieuniknione. A oprócz samej przestępczości dla kryminologii dość istotną rolę odgrywają również patologie społeczne. Oczywiście nie w takim pełnym ich zakresie, natomiast biorąc pod uwagę, że patologie społeczne wpływają jednak w pewien sposób destabilizująco na społeczeństwo, to będą one przedmiotem zainteresowania kryminologii, a w szczególności jeżeli będziemy próbować doszukiwać się pewnych zależności pomiędzy wystąpieniem właśnie zjawiska patologii społecznych a przestępczością. Jeżeli mamy przestępstwo, mamy przestępczość, to teraz przechodzimy do kogoś, kto te przestępstwa musi popełniać, czyli do sprawcy tychże przestępstw. I takim zasadniczym pytaniem, które zadaje sobie kryminologia już od samego początku, jest to, dlaczego w ogóle niektórzy popełniają przestępstwa. Dlaczego jedni zabijają, gwałcą czy kradną, a inni tego nie robią. I do dzisiaj powstało mnóstwo teorii, które próbowały odpowiedzieć na to pytanie. Oczywiście dzisiaj nie jest czas, żeby je jakoś szczegółowo omawiać. Ja w kolejnych odcinkach co jakiś czas będę starał się przybliżać te najciekawsze, najbardziej intrygujące, bo takich nie brakuje. Dzisiaj natomiast wspomnę tylko o takiej przełomowej teorii kryminologicznej, teorii przestępcy z urodzenia, która sformułowana została pod koniec XIX wieku przez włoskiego lekarza Cesare Lombroso, który to po obserwacjach poczynionych na więźniach stwierdził, że skłonność do popełniania przestępstw uwarunkowana jest tym, jak ktoś wygląda, czyli wynika z pewnych cech anatomicznych człowieka. Lombroso stwierdził, że osoby na przykład mające długie ręce i blond włosy bardziej skłonne są do popełniania przestępstw jednego typu, natomiast osoby na przykład niskie i łyse bardziej skłonne są do popełniania przestępstw innego typu. Oczywiście dzisiaj takie założenia rozpatruje się jedynie w kategoriach ciekawostki. Od tego czasu, formułując kolejne teorie kryminologiczne, wkraczono na przeróżne grunty, aby spróbować zrozumieć przyczyny przestępczości. Czy to na grunt medyczny, biologiczny, gdzie próbowano doszukiwać się przyczyn przestępczości w kwestiach związanych z dziedziczeniem pewnych cech, Czy to na grunt psychologiczny. Mamy w ostatnim czasie bardzo popularny temat psychopatii i jej ewentualnych związków z przestępczością. Czy to na grunt społeczny, gdzie próbowano doszukiwać się przyczyn przestępczości w jakichś konfliktach społecznych czy też politycznych, czy wreszcie na przykład na grunt ekonomiczny, gdzie próbowano dostrzec wystąpienie zależności pomiędzy zjawiskiem na przykład bezrobocia a przestępczością. Kolejnym z obszarów, którymi zajmuje się kryminologia, są kwestie związane z ofiarą przestępstwa. Niemniej kryminologia nie zajmuje się tą problematyką od początku. Ona została dostrzeżona w latach 40. ubiegłego wieku i od tego czasu wiktymologia, bo tak nazywa się ta dziedzina, analogicznie do tego, w jaki sposób próbuje odpowiedzieć się na pytanie, dlaczego niektórzy popełniają przestępstwa, stara się zrozumieć to, dlaczego niektórzy stają się ofiarami tych przestępstw. Czy na przykład ja posiadam jakieś cechy charakteru, czy też dopuszczam się jakichś zachowań, które być może zwiększają prawdopodobieństwo tego, że stanę się ofiarą przestępstwa. Bardzo ważnymi kwestiami są również te związane z konsekwencjami, jakie niesie za sobą pokrzywdzenie przestępstwem, a także wszystkim tym, co związane jest ze sposobami pomocy osobom pokrzywdzonym. I ostatnim z elementów jest kontrola społeczna i reakcja na przestępczość. Za tym sformułowaniem kryje się wszystko to, co związane jest z praktyką funkcjonowania instytucji wymiaru sprawiedliwości, ze sposobami reakcji na przestępczość, czy też z kwestiami związanymi z oddziaływaniem sankcji karnych wobec sprawców, którzy już przestępstwa się dopuścili. I analizując wszystkie te elementy, można modyfikować pewne założenia w taki sposób, że rezygnować z tych mało efektywnych, z tych, które nie przynoszą określonych rezultatów, a wdrażać takie, które za zadanie mają realizację pewnych założeń, które związane są na przykład z kwestiami związanymi z ograniczeniem zjawiska przestępczości, czy też tymi związanymi z oddziaływaniem resocjalizacyjnym wobec sprawców przestępstw. Omówiłem pokrótce to, czym zajmuje się kryminologia i pewnie część z Was zauważyła, że nie pojawiły się do tej pory sformułowania takie jak odciski palców, badania DNA czy oględziny. A nie pojawiły się z jednego zasadniczego powodu. Tymi wszystkimi rzeczami zajmuje się kryminalistyka. Mówiąc w skrócie, kryminalistyka jest nauką zajmującą się wszystkimi technicznymi i taktycznymi sposobami i metodami poszukiwania, ujawniania i zabezpieczania śladów, które mają znaczenie wykrywcze i dowodowe. Czyli z jednej strony te wszystkie działania kryminalistyczne, o których za chwilę powiem trochę więcej, mają za zadanie ustalić sprawcę przestępstwa, a z drugiej strony mają za zadanie zorganizować materiał dowodowy w taki sposób, aby można było go później wykorzystać w procesie sądowym.
I jeżeli wyobrazicie sobie teraz scenę z serialu, w której to scenie w lesie zostają znalezione zwłoki i na miejsce znalezienia tychże zwłok przyjeżdża ekipa uzbrojona we wszelakiego rodzaju oprzyrządowanie, to wszystkie te czynności, które wykonują oni na miejscu tego zdarzenia, to czynności kryminalistyczne. Czyli na przykład oględziny tego miejsca, jego fotografowanie, zabezpieczanie wszelkiego rodzaju śladów, przesłuchanie świadka, który to podczas grzybobrania na te zwłoki natrafił. To wszystko kryminalistyka. I pewnie część z dziedzin, część z technik kryminalistycznych jest już Wam dobrze znanych, natomiast niektóre z nich są, moglibyśmy powiedzieć, dość egzotyczne. Zaczynając od tych bardziej powszechnych, to tutaj wyróżnić można chyba najbardziej znaną daktyloskopię, która zajmuje się ujawnianiem śladów linii papilarnych i późniejszą identyfikacją osób na ich podstawie. Bardzo popularną techniką kryminalistyczną jest również traseologia, która zajmuje się badaniem śladów stóp, śladów części jezdnych pojazdów, śladów pozostawionych po przesuwanych przedmiotach, czy w niektórych przypadkach śladów pozostawionych przez zwierzęta. Mówi się również o mechanoskopii, która z kolei zajmuje się badaniem śladów powstałych wskutek oddziaływania na siebie różnych przedmiotów czy też narzędzi. Natomiast jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę te nieco mniej powszechne techniki kryminalistyczne, to tutaj wyróżnić można chociażby hejloskopię, która zajmuje się identyfikacją osób na podstawie czerwieni wargowej, czy też gantiskopię, która z kolei zajmuje się ujawnianiem i badaniem śladów pozostawionych przez rękawiczki. Oczywiście czynności kryminalistycznych, technik kryminalistycznych jest znacznie, znacznie więcej. Te, które wymieniłem przed chwilą, są dość techniczne, natomiast trzeba mieć na uwadze to, że nie wszystkie takie są. Są czynności kryminalistyczne, które wymagają dużej wiedzy psychologicznej, a nawet posiadania pewnego zestawu cech osobowości, które ułatwiają ich wykonanie, a wręcz je warunkują. Jedną z takich czynności jest przesłuchanie. Inaczej przesłuchuje się wielokrotnego recydywistę, inaczej przesłuchuje się dziecko, inaczej przesłuchuje się osobę ciężko chorą czy też umierającą. Bardzo ważną kwestią dla kryminalistyki jest również tak zwana psychologia zeznań i wyjaśnień, czyli wszystko to, co związane jest z tym, w jaki sposób owe zeznania czy wyjaśnienia się kształtują, a także ocena tego, na ile są one wiarygodne, na ile przedstawiają one faktyczny przebieg danego zdarzenia. A żeby jeszcze lepiej zobrazować sobie, czym zajmuje się kryminalistyka i do czego zmierzają te wszystkie działania kryminalistyczne, pomocne będzie posłużenie się tak zwanymi 7 złotymi pytaniami kryminalistyki. Czyli co się wydarzyło? Wracając sobie jeszcze do tych wspomnianych wcześniej zwłok, to należy określić przede wszystkim, czy było to zabójstwo, czy też mieliśmy do czynienia z samobójstwem, bądź też z nieszczęśliwym wypadkiem.
Gdzie miało miejsce zdarzenie? Jeżeli okaże się, że faktycznie doszło do zabójstwa, to czy doszło do niego w miejscu, gdzie te zwłoki znaleziono, czy też zwłoki na przykład przetransportowano? Kiedy miało miejsce zdarzenie? Ustalenie tej kwestii jest pomocne chociażby w perspektywie późniejszego weryfikowania alibi podejrzanych. W jaki sposób i czym dokonano tego czynu? Czyli tutaj wszystkie kwestie związane ze sposobem działania sprawcy, z jego modus operandi. Dlaczego dokonano tego czynu? Czyli tutaj z kolei pochylimy się nad motywacją sprawcy, nad tym, co popchnęło go do popełnienia tego czynu. I wreszcie ostatnie pytanie, takie spinające klamrą wszystkie te pozostałe, czyli kto dokonał tego czynu. I zmierzając już powoli ku końcowi, można wyodrębnić sobie taką zasadniczą różnicę pomiędzy kryminologią i kryminalistyką. Otóż kryminologia jest nauką dużo bardziej teoretyczną. Nauką, która czerpie z dorobku nauk humanistycznych, społecznych, z psychologii czy też z socjologii. Kryminalistyka natomiast jest dużo bardziej praktyczna. W kryminalistyce często wykorzystuje się dorobek nauk takich jak fizyka, biologia czy też chemia. I oczywiście to nie wszystko, co można powiedzieć zarówno o kryminologii, jak i o kryminalistyce. To, co dzisiaj powiedziałem, było naprawdę dużym, dużym skrótem, który miał na celu tylko nakreślenie tych zasadniczych różnic. Ja do części z tych tematów, które właśnie dzisiaj tylko nakreśliłem, będę z pewnością wracał. Muszę przyznać, że ta lista pomysłów, które chciałbym poruszyć, jest naprawdę długa i ona sukcesywnie rośnie, zatem jest o czym mówić. Natomiast mam nadzieję, że ten dzisiejszy film okaże się pomocny dla osób, które nie do końca jeszcze do tej pory zdawały sobie sprawę z różnic pomiędzy kryminologią i kryminalistyką i nie będzie już większych problemów z rozróżnieniem tych dwóch dziedzin nauki. Zatem na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że film się spodobał, że zostaniecie tutaj na dłużej, bo tak jak wspomniałem, jest o czym mówić. Natomiast na chwilę obecną się żegnam. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia niebawem.